Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta. To jest czytanie dla Was na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zanim jednak przejdę do prognozy, chciałabym Wam pięknie podziękować za Waszą obecność na kanale i za współtworzenie ze mną tego kanału. Chciałabym Wam przypomnieć, że em, em, w rozwoju tego kanału mm, dużą rolę odgrywa Wasza aktywność, czyli Wasze komentarze, Wasze polubienia, udostępnienia moich filmów, a przede wszystkim subskrypcje, bo to jest podstawa w algorytmach YouTube'a. Także y, bardzo bym Was prosiła za zasubowanie y, mojego kanału, bo dzięki temu YouTube będzie polecał mnie dalej. Taka zdrowa wymiana. Jest, jeżeli, jeżeli... <coughs> Przepraszam Was. <coughs> Trochę już tych czytań mam dzisiaj <coughs> i prywatnych, i na YouTube. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, zapraszam do kontaktu. Świadczę również, świadczę, <laughs> świadczę również, daję również lekcje tarota oraz run indywidualne, planuję również stacjonarne w Krakowie na wiosnę. Chciałabym Was też poinformować, że w marcu, dziewiątego i dziesiątego marzec, jestem w Warszawie na ezotargach, targach ezoterycznych, gdzie będziecie mieli okazję spotkać się ze mną osobiście i skorzystać z czytania prywatnego. Zapraszam. Link umieszczę w opisie oraz będę również to ogłaszać w, w kolejnych czytaniach i w zakładce społeczności na moim kanale. Dobrze. Bliźnięta w marcu. Odwrócona Kenaz. Uzupełnimy sobie przekaz z futarku również kartami tarota, bo coś tu jest zablokowane. E, blokada e, twórcza, mm, blokada kreatywności, blokada pomysłów, blokada w możliwości wyrażania siebie i autoekspresji, blokada, jeżeli chodzi o poczęcie dziecka, o ciążę, blokada emocjonalna. Romans, flirt, um, który przede wszystkim jest chucią, <laughs> jest pociągiem seksualnym. Niekoniecznie, szczególnie jeżeli jesteście w związku, ta znajomość jest perspektywiczna, ona może zagrozić istniejącemu związkowi, a tobie nic nie dać w, zamie-, w zamian. Może to być po prostu falstart.
Król kielichów, giermek monet i król mieczy. No faktycznie, dwaj królowie, a więc dwie osoby, pretendenci do Twojego serca. Król kielichów, czyli żywioł wody, oraz król mieczy, czyli żywioł powietrza, wasz żywioł. Giermek monet to energia, w którą warto inwestować. A więc jeżeli pojawi się um, ktoś na Twojej drodze, to trzeba przede wszystkim zweryfikować, czy tutaj chodzi tylko o seks i ciało, czy też o coś więcej, o coś głębiej, tak? Zobaczymy, co dalej. Uczucia. Relacje międzyludzkie. Pięć mieczy. Praca u bliźniąt. Król buław. Praca, widzę, aż pali się w rękach. Finanse. Cztery monety. Finansów nie brakuje, ale być może na coś oszczędzacie w tym e, miesiącu. Jest też szansa na jakieś zyski z waszej e, własnej twórczości, własnej działalności. Czwórka monet to jest też świadomość tego, ile posiadam, ile jestem sam w stanie wygenerować, ile jestem też wart. To jest ocena, to jest samoocena. To jest ocena naszych umiejętności, naszych predyspozycji, naszych zdolności, naszych talentów. To jest inwestowanie w siebie. Niespodzianki pozytywne tego miesiąca, kochankowie, wasza energia, fajnie. A na co trzeba uważać, czyli negatywne niespodzianki? Cztery buławy. No właśnie, jest tutaj zagrożenie dla stałych związków, romansem, który nie ma przyszłości, e, zdrada, piątka mieczy, zdrada, której ty się dopuścisz, bądź zdrada, której dopuści się partner lub partnerka. W piątce mieczy jest rywalizacja o czyjeś serce. W piątce mieczy jest ryzyko rozstania. To jest niby wspierająca energia ci kochankowie, niemniej jednak patrząc ogólnie na to zestawienie kart, tutaj może być jakiś dylemat miłosny, którego ty doświadczysz, bądź twój partner, partnerka. I w tym sensie to, co od lat budowałeś, co wydawało się stabilne, pewne, niezachwiane, chwieje się, jest zagrożone. Rodzina jest zagrożona. Zwróć też uwagę na dom. Um, dom w sensie budynku. Um, Bardzo możliwe, że dom będzie wymagał jakiejś modernizacji, remontu, jakichś nakładów finansowych. Ty jesteś tutaj pełen werwy, tak? Ja Ciebie widzę w energii mm, ognia i powietrza, czyli w energii, którą, z którą Ty jesteś kompatybilny i kompatybilna. W pracy przede wszystkim jest duży zapał, dużo werwy, dużo działania, dużo aktywności. Być może też jest konkretna osoba, która proponuje Ci pracę w tym miesiącu, proponuje Ci wyższe stanowisko, widzi w Tobie potencjał. Nad tym Ty się możesz zastanawiać, czy to jest dla Ciebie korzystne, ale też pytanie, czy jesteś gotowy na wyzwania zawodowe, bo ta Kenaz mówiłaby, że albo chodzi o organizację, w której jesteś, firmę, w której się realizujesz zawodowo, że tutaj w Twojej ocenie wedle tej Kenaz nie ma za, za bardzo możliwości dla Ciebie, nie ma za, za bardzo dla Ciebie pola do działania, albo być może jest też duża rywalizacja w pracy i Ty musisz bronić swojego stanowiska. Albo może chciałbyś działać w pojedynkę, chciałbyś za- założyć własną firmę, bądź też chciałbyś um, wejść w jakąś współpracę, w jakąś spółkę. I y, tutaj jak najbardziej tak. Postaw na siebie, czwórka monet, inwestuj w siebie. Wedle czwórki monet jesteśmy swoim własnym kapitałem. Czy masz ten kapitał rozpoznany? E, czy wiesz, czym dysponujesz? Czy odpowiednio się wyceniasz? E, tutaj ktoś może Ci dać, e, mieć ochotę dać więcej obowiązków, więcej zadań, ponieważ w jego ocenie, i to jest pozytywna ocena, jesteś w stanie to unieść, tylko pytanie, czy chce zapłacić. O to trzeba będzie zawalczyć. Piątka mieczy. O tym trzeba będzie rozmawiać otwarcie. Ewidentnie nie możesz zarabiać tyle, ile zarabiałeś, zarabiałaś dotychczas. Musisz poprosić o więcej. Bardzo możliwe, że stawiasz tutaj na jedną kartę, ponieważ e, kochankowie to jest wahanie, a tutaj nie ma miejsca na wahania. Ty musisz podjąć jakąś decyzję. Koniec stania w rozkroku w jakiejś sytuacji. Bo tracisz grunt pod nogami. Albo też tracisz szacunek do siebie. Czy też ktoś bliski z twojego otoczenia, partner, partnerka, dzieci, nie mają do ciebie szacunku, ponieważ ty nie szanujesz siebie, na przykład w tym układzie zawodowym.
Albo y, y, powinieneś zarabiać więcej, ale nie jesteś w stanie o to, y, nie jesteś w stanie tego wywalczyć. Także to trzeba, to trzeba też, też, temu też trzeba się przyjrzeć. Dylemat miłosny u niektórych z Was, bliźnięta, bądź też u Waszych partnerów też może mieć miejsce. I tutaj będzie czas na jakąś poważną rozmowę, na opowiedzenie się, na skonkretyzowanie planów, z kim i czy dalej wspólnie. Kochankowie w tym sensie są informacją, że dokonasz, dokonasz właściwego wyboru. Dokonasz wyboru, który będzie połączeniem wyboru serca, czy też decyzji serca i decyzji e, intelektu. Wybierz tego partnera, który wysoko Ciebie ceni. Wybierz tego partnera, który Ciebie szanuje. Tutaj może się pojawić jakaś ognista postać, może w, w otoczeniu zawodowym, która może Ci zawrócić w głowie. Ale do tego idź w tą stronę, decyduj się na to tylko wtedy, jeżeli jesteś dostępna, dostępny, chyba że przeżywasz kryzys w związku od lat, od zawsze. Piątka mieczy w tym sensie może mówić, chęć, może mówić o chęci odwetu, zemsty, której ty pragniesz, bądź której pragnie twój partner, partnerka. I tutaj jest taki, no, skok w bok, który właśnie jest e, takim aktem zemsty na to, co partner, partnerka zrobiła, zrobił w przeszłości. Mm. Okej. Bardzo podoba mi się ta energia z tego względu, że są tutaj bardzo kompatybilne energie. Mamy powietrze, które podnieca ogień, tak? A więc pokazuje się tutaj na przykład szansa na, na nowy związek, który jednak może pojawić się w wyniku jakiegoś kryzysu w dotychczas istniejącym związku. Tu jest szansa na spotkanie partnera życia, być może kogoś z przedstawicieli ognia, albo również zodiakalne bliźnięta, z którymi, z, z którą to osobą um, sytuacja będzie rozwijać się bardzo szybko i dynamicznie. Jeżeli kogoś masz już na oku i musisz z tą osobą, musisz o tę osobę troszkę pozabiegać, musisz um, rywalizować z kimś o tą osobę, o serce tej osoby, to tutaj jest duża szansa na to, że będziesz tą wybraną, tym wybranym. I w tym starciu wygrasz. Chociaż piątka mieczy mówi, nie obędzie się bez ofiar. Ktoś będzie tutaj cierpiał. Też pytanie, czy jesteś właściwie zainteresowany związkami w tym miesiącu. Piątka mieczy może mówić o sytuacji, gdzie leczymy jakieś rany, rany dopiero się goją, mamy w sobie jakąś zadrę, która nie puszcza, która się nie goi. Natomiast kochankowie pokazują, że masz wokół siebie ludzi, którzy w takiej sytuacji cię wesprą, którzy ukoją ból serca, którzy cię wysłuchają, którzy spojrzą na sytuację z dystansu i ułatwią nabranie dystansu do tej sytuacji również Wam. Kochankowie w tym sensie to jest intelekt, to jest takie, mamy tutaj miecze, mamy tutaj buławy, to jest takie zdystansowanie się do wszelkich rozczarowań emocjonalnych. Właśnie na skutek tego, że jesteśmy wysłuchani i zyskujemy jakąś nową perspektywę dzięki, dzięki rozmowom, dzięki spojrzeniu tej drugiej osoby. Jest szansa na jakiś zysk, jest szansa na zarobienie pieniędzy, jest szansa na zysk z nieruchomości, ze sprzedaży nieruchomości, wynajmu nieruchomości. Być może też tutaj coś Ci się należy i będziesz się konsultował w tej sprawie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wspaniałego miesiąca. Dziękuję Wam. Pa, pa.